Yeah. Panie, to przykazanie brzmi jak echo Twojego serca. Czci ojca swego i matkę swoją, abyś długo żył na ziemi, którą ci daje Pan Bóg Twój. Nie jest to tylko przepis, ale błogosławieństwo, które otwiera niebo nad rodziną. Ty sam, Jezu, narodziłeś się w rodzinie, miałeś matkę, która nosiła cię pod sercem, miałeś opiekuna, który uczył cię pracy i modlitwy. Pokazałeś mi, że miłość zaczyna się w domu, że szacunek jest językiem nieba, że wdzięczność jest modlitwą, którą Bóg kocha. A ja tak często zapominam. Zamykam serce przed tymi, którzy dali mi życie. Noszę w sobie żale, rany, wspomnienia, które krzyczą głośniej niż miłość. Ale Ty, Panie, uczysz mnie, że czcić to nie znaczy udawać, ale przebaczać, modlić się, wspierać dobrem. Cześć ojcu i matce to szkoła pokory, szkoła wdzięczności, szkoła życia to uznanie, że nie jestem samowystarczalny, że moje korzenie są darem, a nie przeszkodą. Panie, ucz mnie dostrzegać dobro, które otrzymałem przez moich rodziców, nawet jeśli było okryte słabością i błędem. Ucz mnie mówić dziękuję częściej niż mam pretensje. Ucz mnie modlić się za nich, bo tak naprawdę nigdy nie przestają być moimi ojcem i matką. Niech moje życie będzie dla nich błogosławieństwem, niech moje słowa niosą im pokój, niech moja miłość uzdrawia dawne rany. Niech Twoje serce, Jezu, stanie się miejscem pojednania między mną a nimi. Bo czcić ojca i matkę to więcej niż gest, to styl życia, który mówi: dziękuję za dar życia, dziękuję za to, że jestem, dziękuję, że mogę kochać. I nawet jeśli moi rodzice odeszli, nawet jeśli nie mam już kogo objąć, mogę modlić się za nich, mogę przebaczyć im w Twoim imieniu, mogę zawierzyć ich Twojemu sercu. Panie, niech to przykazanie stanie się dla mnie drogą do wolności. Niech uwolni mnie od pychy i egoizmu, niech otworzy moje serce na wdzięczność i miłość, niech przyprowadzi mnie bliżej Ciebie, bo przecież Ty sam jesteś Ojcem wszystkich. I niech mój szacunek do rodziców stanie się świadectwem Twojej miłości na ziemi. Niech będzie pieśnią, która rozbrzmiewa w niebie, niech będzie modlitwą, która przemienia moje serce.
Amen. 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 Amen.